Witajcie moi drodzy w 30. już odcinku The Sims 4 Challenge 100 dzieci. Dlaczego ja się tak cieszę? Słuchajcie, Eli dzisiaj wkracza, przepraszam bardzo, w wiek dorosłości. Powiedzmy, że jest to 30 odcinek i będą to jej 30 urodziny, można by tak powiedzieć. Słuchajcie, wejdźmy sobie tutaj. Tu piękne gwiazdki świecą i zobaczcie, twoja simka jest gotowa przejść do następnej grupy wiekowej, superowo. Słuchajcie, po prostu ja się tak stresuję, jakby nie wiem, co się działo, ale mam nadzieję, że wszystko wyjdzie. Także, jeżeli chodzi o Eli, no to ugotowała trochę żarełka, mam tutaj lekarstwo, w razie czego jakieś dwa lekarstwa, które mi wcześniej zostały, niech będą w wyposażeniu, może komuś się coś stanie. Mamusia zawsze tutaj ubezpieczona. Przepiękny tort. To jest tort, słuchajcie, taki piękny, ponieważ z umiejętnością wykwintnego gotowania go mamy. Tu mamy piękną szarlotkę, jakieś ciasteczka, sreczka. Nawet, słuchajcie, nasza Alicja, zobaczcie, ona troszeczkę schudła. Już w ogóle ładniej wygląda, mi się wydaje. I zobaczcie, ona tam babeczki ćwiczyła, coś tam. Także parcela jest specjalnie na urodziny przygotowana. Lecimy. Niestety nasze bliźniaki, no nie mogą przyjść z nami, no bo nie miały urodzin. Chciałam tak poczekać, poczekać, no ale cóż, nic się nie stało, więc Eli, proszę bardzo, zaplanuj te wydarzenie towarzyskie. Ogółem mamy 29 dzieciaczków, no ale dwójeczkę odliczamy, bo to są bliźniaki, które idą teraz w tym momencie do żłobka, a szkoda, kurczę, bo no byśmy mieli czarnulków takich małych. Okej, więc będzie to przyjęcie urodzinowe. Dobrze. Jubilat. Jej, jest to Eli. No nie, ja nie wierzę. Proszę bardzo, goście. I teraz gości mamy, słuchajcie, 27, także ja tutaj wszystkich o nazwisku 100 pooznaczam i zobaczymy, czy wszystkich nam się faktycznie uda, bo jest maksymalnie 200, więc raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 i 27. Słuchajcie, jak coś, to ja już mówiłam w poprzednim odcinku, więc możecie sobie tam zajrzeć. Tam podałam link do tego moda, który mam, żeby można było zaprosić 200 osób. Ja jeszcze w międzyczasie weszłam do wszystkich domów i wszystkim usunęłam pracę. Nie robiłam żadnego zwolnienia, bo pewnie jakbym zrobiła zwolnienie, to pewnie by się okazało, że coś tam nie wypaliło, także na pewno każdy przyjdzie. Jeszcze raz przeliczę. 2, 4, 2, 5, 2, 6, 27, dobrze. Jezu! Właśnie nie wiem, czy żywieniowiec, bo mamy jedzenie, więc żywieniowiec chyba nie. Miksolog, chciałabym dwóch. Mogę jeszcze jednego? O, tylko jedną. No cóż, no mamy dwa bary, więc najwyżej może któryś z dzieciaczków naszych się zajmie. Okej, także wynajmujemy miksologa. Wodzireja nie potrzebujemy.
Jezus Maria. I słuchajcie, gdzie ta nasza rezydencja, którą sobie fajnie tutaj... O, to jest rezydencja, słuchajcie, na nasze urodziny. Jak coś, to ja mogę wam w następnym odcinku ją udostępnić, bo teraz już nie chcę tego robić. Słuchajcie, to jest rezydencja, gdzieś ja to pobrałam, taką parcelę, to niby było coś tam na wesele, ale ja to przemieniłam, pozmieniałam troszeczkę i zrobiłam tutaj na urodzinach. Widzicie, tu będzie taki wielki stół, więc tu będzie. No nie mogę, ja tak nie wierzę. Tylko musimy od razu zatrzymać, słuchajcie, i przebrać Eli. I wiecie, co jeszcze trzeba zrobić? Trzeba ułożyć całe jedzenie, tort wyłożyć. Będzie dużo roboty, ale się nie mogę doczekać. Totalnie po prostu jestem taka. 30 odcinek, 30 urodziny naszej Eli, no tak w cudzysłowie. Ale jak przychodzi do dorosłego życia, to w sumie 30 bardzo dobrze pasują. Zobaczymy, ile jest czasu. Jeden dzień, widzicie? To też przedłuża. Tutaj wszyscy są poprzebierani, zobaczcie. A gdzie jest Eli? To jest Eli? Zmień strój na niecodzienny, przepraszam. Zmień strój. To będzie na oficjalny 2. Kurczę, ja właśnie moim dzieciaczkom, to jest na imprezę, wszyscy są poubierani. No cóż, miało być to oficjalne, ale okej. <clears throat> Teraz poustawiam jedzonko i jak ustawię jedzenie, to już wszystko Wam pokażę. Tylko poczekajcie sekundeczkę. Reszta zaraz się będzie schodzić, mam nadzieję. No bo tutaj tylko naszą rodzinę widzę, ale oby, oby. Przecież wszyscy byli zaproszeni. Dobra, wystawiam żarełko. Okej, moi drodzy, widzę, że wszyscy powoli się schodzą. Tutaj Eli napełnia fontanny. Zobaczcie, jak to superowo wygląda. Więc na samym początku może pokażę Wam tak. O, co taka ta zmęczona nasza? To jest Majusia? Nie. To jest Ola. Myszka Miki, tak. Dobra, zatrzymujemy i pokażę Wam. Tak się przedstawia ta parcela. Dobrze. Więc na samym początku mamy wejście, no i pewnie się zastanawiacie, co to są za budynki, a właściwie, słuchajcie, jest to toaleta. Myślę, że bardzo przydatna rzecz. W ogóle tutaj tak, jest męska, damska, tutaj jest kilka kibelków, także myślę, że będzie bardzo spoko. Eli tutaj dodała napoje, no i tutaj ostatni to jest przedłużacz imprezy. Szczerze mówiąc, nie wiem, po co on nam, no ale wzięłam go, bo ktoś mi o tym mówił, no ale wiecie, znalazłam tego moda, że impreza trwa cały dzień, choć wątpię, żeby tyle wytrzymali, ale zobaczymy. No tu postawiłam te radio, bo szczerze mówiąc radio, wieżę, szczerze mówiąc jakoś mi średnio to pasowało, a wiedziałam, że jak tu wejdę i zacznę robić urodziny, to na pewno nie będę mogła dostawić, więc w razie czego postawiłam tutaj te radyjko, no niech sobie stoi, może później jakąś muzykę zapuścimy. Tutaj jest jeden bar, jest również drugi bar. Co mi się podoba, to są te dekoracje, one nie są tak normalnie dostępne, te światła są super, one będą fajnie wyglądać, sprawdzałam w nocy, bo tutaj mamy właśnie dach, więc możemy coś takiego zrobić. Tutaj jest kilka stolików, słuchajcie, no i dalej mamy właśnie tak fajnie wodą ogrodzone i tutaj mamy długi stół. Jest tu chyba nawet trochę więcej, powiem Wam, jak to się mówi, czego? Trochę więcej miejsc, ale wolałam, żeby było troszeczkę więcej. Tutaj zostały uzupełnione właśnie takie stoły. W sumie widziałam, że można uzupełnić jedzeniem z wyposażenia, ale stwierdziłam, że uzupełnię tym, co było i postawiłam tutaj na górze torty, takie dwa.
No tutaj widzę, że nasza Hanulka już sobie coś wzięła. No i to jest akurat tutaj wszystkie jedzenie, które się znajduje, to jest jedzenie, słuchajcie, z wyposażenia. Także mamy tutaj jakieś szparagi, jakieś szarlotki, ciasteczki, ciasteczki, ciasta i tak dalej. Jak czegoś zabraknie, to nasza Alicja ma w wyposażeniu, słuchajcie, wiecie co ma? Babeczki, więc będzie można dokładać, ale na razie mi się wydaje, że jest ok. Widzę, że o, tu ktoś sernik ruszył. Także jest troszeczkę rybki, troszeczkę zdrowo, trochę niezdrowo, trochę ciast. To jest nasza Eli, właśnie chciałam wam pokazać, ale super mina! <laughs> Tak ją ubrałam. To jest ubranie z pakietu Wytworne Przyjęcie. Proszę bardzo, taka fryzura. Nie no, aż po prostu muszę jakąś fotkę szczelić na tabie. Nie, superowo wygląda, no nie? <laughs> Eli i jej urodziny. Dzieciaczki moje kochane, już tutaj biorą sobie coś do picia. Kogo tutaj mamy? Zobaczcie, naszego Oliwiera przepięknego. Pije sobie jakiś napój. A to Xavier? Dobrze mówię. No. Zobaczcie, wszyscy się tu schodzą. Eli też idzie coś się napić? Super. Gada tutaj ze swoimi dzieciaczkami. Przebrałam również Alicję, żeby miała fajny strój, także to jest strój na imprezę urodzinową mamuni. Co tam robisz, maleńka? Porozmawiasz. O, ja ich tak samo ubrałam? Patrzcie, nie no, podobnie. To jest Jerzyk, a to jest Kamilek, ale... Czekajcie, to ja przeliczę wszystkich. Czy wszyscy przyszli? Nie no, w sumie jest nas dużo, ale stół jest wielki, także spoko. Eli, ty jesteś głodna. Ja ci proponuję wziąć coś bardzo konkretnego. Może z tej tacy? Nie. Weź sobie kurczaka. Weź porcję. Zawołaj na posiłek. O, to jest dobre. Niech Simowie staną się rozbawieni w tym samym momencie, opowiadaj dowcipy, przygotuj napoje, zdmuchnij świeczki. Eli ma dobry poziom miksologii, także myślę, że bez problemu. Patrzcie, no wszyscy idą, Eli zaraz ich zawoła. Ja w to nie wierzę. Patrzcie, ile mamy ludzi. <clears throat> Eli, zawołałaś? Zjedz, weź sobie porcję. Proszę bardzo. Weź porcję i usiądź. Ale fajnie. Siadajcie wszyscy. Chodźcie tutaj, gdzie jest Tomuś? Tomek, chodź, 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 chodź. Proszę ciebie, proszę wziąć porcję, nawet byle czego, weź sobie tutaj stąd coś. Weź porcję i usiądź, żeby wszyscy siedli ładnie. Patrzcie, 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 ile ludzi mamy tu, ja nie wierzę. I proszę tutaj razem rozmawiać, zagadać do swojej córeczki Julki. Przysmak? Co to oznacza? Nie wiem. Dowcip z cyklu Puk Puk. Poopowiadaj żarciki. Mały idzie. A ty gdzie jesteś, Jasiu? Jasiu, idziesz usiąść gdzieś?
Jasiek. Jasiek, musisz gdzieś usiąść tam, żeby do kogoś zagadać. Siadaj tu, usiądź i pogadaj sobie. Patrzcie, dobra, Jasiu tu siedzi, okej. Siadaj. I tutaj też braciszek siedzi, pogadajcie sobie razem. Zabawne powitanie, tak, zabawne powitanie, pogadajcie. Ty też zagadaj do kogoś. O, tutaj słuchaj, jest Pawełek. Zabawne powitanie, proszę bardzo. Alutka, Alutka, chodź, chodź. Usiądź. Wiem, że ci się chce troszeczkę siku, ale kurde, jeszcze ta jedna została, tak to by wszyscy siedzieli razem. Ale jaja, no nie wierzę. Mały, zagadaj do siostry swojej, do Aleksandry, zabawne powitanie. Tutaj mamy Alanka, też zabawne powitanie. Nie wiem, dlaczego oni tam stoją, ale zobaczcie, jak to super wygląda. Cała rodzina Eli. Ja się zaraz popłaczę, to jest takie słodkie. Eli, siadaj. Chcesz się przesiąść gdzieś? Siadaj, siadaj, siadaj. Aluńka, usiądź. Usiądź ładnie na miejscu. Usiądź razem. Zapytaj o jedzenie. O, zapytaj swojego synka, Kamilka. Zobaczcie, jak gadają. Wiecie co, właśnie wydaje mi się, że ja wzięłam jedno krzesło dodatkowo za dużo i właśnie to jedno jest wolne. Oliwia przyszła, ale tam, a nie, tam dwie siedzą, patrzcie, tutaj siedzi Martyna i tu stoi Dominika. Kurde, dobra, najwyżej przyjdą potem, no. Trzeba pilnować, żeby Eli tego tortu nie zjadła. Zabawa ci na pewno podrośnie, no pogadaj sobie ze swoimi dzieciakami, oczywiście, że tak. O, tutaj Maksiu, ale nam ucieka. Każdy tutaj jest. Alicja, idź, idź do łazienki, zaraz tu wrócisz. Szybciutko do łazienki biegnij. Później myślę sobie, możesz usiąść gdzieś. O, tutaj na przykład, patrzcie. No ja to nie wierzę, no jakie super po prostu to jest. Patrzcie, maluszki gadają z rodzeństwem, mama rozmawia. Nie, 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 ja nie wierzę, jak to jest super wszystko. Patrzcie na nich. Patrzcie na nich. Eli, co ty robisz? Patrzcie, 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 gdzie ona idzie. Idziesz tam ten przysmak zrobić, czy co? Eli! Ja! Patrzcie, zobaczcie, w ogóle jedzenie też pojedzone, widzę, ale zrobiliśmy go bardzo dużo. Kurczę, ktoś by się przydał, żeby ktoś uzupełnił napoje. Alicja, jak skończysz, dobra, to już umyłaś sobie rączki, chodź uzupełnij napoje, bo widzę, że wszystkie wypite. Uzupełnij tacę. Dokładnie, uzupełnij tacę. A gdzie jest nasz jakiś barman? Ja bym się chciała zapytać. Jest jakiś tu? Nie przyszedł nikt. A nie, jest jakaś baba stara, dobra. Robi tutaj napoje, super, więc jak ktoś będzie chciał, to przyjdzie. Przygotuj napoje. A, no to ta babka zrobiła, dobra. Dobra, dobra, dobra. Ej, skorzystajmy z okazji, jak wszyscy są tutaj, to po prostu i coś, wszyscy coś zjedli.
No to myślę, że... Czekajcie, bo dzieciaki gdzieś mi uciekają. Mały, ty nie pij, tylko proszę ciebie podejdź tu. Zobaczę, czy wszystkie nasze tu są. Te, co możemy ich obsługiwać, bo innych nie możemy niestety. Ty idziesz dobrze. No to dobra, no to już korzystamy z tej okazji i po prostu będziemy dmuchać świeczki, dmuchać tort. Torcik tak wygląda, zaraz wam pokażę jeszcze z bliska. Taki piętrowy. Na tym stole może jakoś mało wygląda, ale ten stół, weźcie to pod uwagę, że jest duży. Także Eli, proszę cię, zakończ rozmowę i dodaj świeczki urodzinowe. Chodź Eli, uwaga, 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 świętujemy. Chodź Eli, Eli. Proszę cię, nie gadaj. Tylko żeby nikt tego tortu nam nie ruszył. Eli, chodź. Uwaga, uwaga. Jezu! Czekajcie, ja muszę zrobić fotkę. Zobaczcie, jak to super <laughs> wygląda, nie wierzę. Nie wierzę, patrzcie na tych ludzi z tyłu. Eli, proszę bardzo, uwaga. Zdmuchnij świeczki. Yeah! <laughs> Czekaj, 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 z której to strony? Patrzcie, ile ludzi tu się zeszło, Boże. Ale nie się dziwić, mam 28 osób razem z Eli. Uuu! Czekajcie, czekajcie, jakieś zdjęcia tu muszę porobić pamiątkowe. Ale nie, tu masz smutną minkę, no cóż. Dobra, dobra, Eli, dmuchaj, dmuchaj. Uwaga! Jej! Jezu! <laughs> Ja się teraz posikam, zobaczcie. Czy wszyscy tu są? Tak, tutaj nikogo nie ma. Wszyscy są tutaj z nami i... <laughs> Boże, świętuję to co najmniej, jakby to były moje urodziny. Uwaga. Wow! Jezu! Eli, proszę bardzo, teraz zawołaj na posiłek i wszyscy razem jedzą. Wiem, że ci się chce trochę siku, ale wytrzymasz. Nie jesteś w ciąży, także dasz radę. Eli zmieniła grupę wiekową. Dorosłość czeka cię spełnienie swoich marzeń, planowanie emerytury oraz kryzys wieku średniego. To doskonały czas, aby wypełnić życiowe cele. Dokładnie. Ja. Ale o, patrzcie! Patrzcie, jaki ten tort w ogóle jest wielki. Ja myślałam, że to piętrami będzie krojone. Czekaj, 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 ja z tej strony sobie zobaczę ten torcik. No wielki kawał wzięłaś. No dobra, jedz, jedz. Jesteś solenizantką, to proszę bardzo, każdy sobie coś zje teraz, jakieś ciastko czy coś.
Widzę, tutaj mamy tego jedzenia jeszcze. No ten sernik w ogóle SimCity bardzo dobrze poszedł, tylko jeden został, a właściwie już nic nie zostało. Będę patrzeć, co tutaj jeszcze nie ma, to będziemy dokładać. O, tutaj czegoś nie ma, to dołożymy może po prostu babeczek. No bo je mamy, więc to bez problemu. Sobie wrzucimy tutaj, o, widzicie, jak babeczki fajnie wyglądają. Patrzcie, jak to wszyscy stoją, Boże, tu stoją i jedzą tak razem, naraz. Nikt nie chce siadać, ale dobra, trudno. Eli, to może usiądź razem. Nie, no dobra, sama nie będziesz siedzieć tam, rób jak chcesz. O, tu nasz Kacperek, proszę bardzo. Kubuś, a ten jaki wystylizowany Mikołaj. No, gwiazda filmowa. <laughs> Tu bracia, no, a patrzcie, w ogóle zrobiłam te, specjalnie jeszcze kazałam Eli brać jakąś kąpiel z płatkami róż, żeby zrobiła takie piękne flirciarskie ciasteczka, bo ja je uwielbiam. Nie no, po prostu hit internetów, to jest wszystko. Niech Simowie staną się rozbawieni. Zagraj w grę z jubilatem. Ale my nie mam żadnej gry. A ten już, kurde, Paweł. Dobrze, możesz trochę się odchudzić w basenie. Eli, ty chciałaś do łazienki, to leć teraz, skorzystaj z okazji, że możesz to teraz zrobić. Później może jakąś nutę puścimy. Tutaj będzie mega jasno. Zobaczcie w ogóle, jak fajnie to świeci. I w ogóle te baloniki super wyglądają. Tutaj mogłam też o jedzenie uzupełnić, ale stwierdziłam, że tutaj jest taka bardziej jadalna część, a tu jest taka bardziej chilloutowa, czyli jakieś drinki i tak dalej, babeczka robi. Super, super. No, tak się cieszę. Mega. Eli, jak tam? Zabawy ci brakuje, to dawaj jakąś muzykę puścimy. Proszę bardzo, słuchaj i to będzie... To popu sobie posłuchajcie, dawaj. O, i widzicie, jak się tu wchodzi, to już przepiękne po prostu światło jest. Tak biało aż. Tutaj zrobiłam tylko tak po bokach latarenki, bo chciałam, żeby był taki klimacik, wiecie, o co chodzi. O, tutaj kolejne jakieś talerze. Kurde, tylko nie wiem, gdzie ja mogę to wywalać, bo za bardzo nie ma gdzie. No ale gdzieś tu z boku. O, tu z boku powywalam te talerze i zaraz coś jeszcze może dostawimy. Zobaczymy, jak to będzie. Jakbyśmy mieli tutaj ten śmietnik, to byśmy tyle hajsu <laughs> ściągnęli, ale co zrobić, no. Czekajcie, tu jest jedzenie, tu jest tego deseru owocowego, jogurtowego nikt nie jadł. Dobra, tutaj kolejny talerz i dostawimy tych babeczek. Niech mają, damy im wszędzie tak naprawdę. Niech mają co chcą, proszę bardzo, tu będą babki kolejne. Chciałam, żebyś razem tańczyła. Czekaj, wejdź do kogoś, zagadaj, kto tutaj jest, zagadaj do swojego synka, zapytaj o jedzenie. Nie, czekajcie, bo tu są takie rzeczy przysmak typu psikus? Aha, to są jakieś halloweenowe, kurde. Dobra, popraw humor mu. Czyli to są halloweenowe rzeczy, no okej. Patrzcie, ile brudu w ogóle. <laughs> Słuchaj, tańcz razem. O, zrobimy głośność i większą. Zmień głośność na wysoka. Będą ludzie tańczyć?
Ty gadasz sobie z rodzeństwem maleńki? To chodź też razem potańczysz. Chodźcie sobie, pobawicie się. Tańcz razem. Ty idziesz do łazienki, to leć maleńki, bo widzę, że jesteś naprawdę bardzo nieswój. Jarek jest w łazience też? Dobra, to Jaruś, chodź, wyjdź już. Pogadaj sobie tutaj do kogoś, zagadaj. Zabawne powitanie, właśnie, bo tych wszystkich nie znasz. Zabawne powitanie. Dawaj, przywitaj się. Zabawne powitanie. Zabawne powitanie. A co u naszej Alicji? Jesz sobie troszeczkę? Ty to żarłoczek jesteś. Zagadaj do nich. Zabawne powitanie i zabawne powitanie i później pójdziesz potańczyć, bo tam widzę, że trochę się rozkręca impreza. Patrzcie, jak tańczą. A ci siedzą, stare pryki zostały. Maleńki, zagadałeś do nich, to chodźcie. Proszę bardzo, tańcz razem. Tańcz razem. Chcesz sobie gadać? A dlaczego siadłaś, Eli? Dawaj do reszty zagadaj tu jeszcze. Co to za minusy lecą na naszych urodzinach? Zapytaj o jedzenie. Proszę bardzo, tutaj też coś jej się zapytaj. Więcej opcji, gdzie to może być coś fajnego, przyjaznego. Chciałam, żeby podziękowała za przybycie. Na pewno jest coś takiego. Podziękuj za przybycie, superowo. Do tego też zachwycaj się ciastem owocowym. Dlaczego w ogóle uciekają mi te interakcje? Eli, chodź tu. Jedzenie się popsuło. Ale jaja. Nie wiedziałam, że tak szybko. Tam jeszcze trochę zostało jakiegoś ciasta, coś ten. Chodź, Eli, tańcz razem, proszę bardzo. Tańcz razem. Wszyscy, co tam siedzą, są po prostu jacyś nieswoi. Dobra, weź nie wywalaj tego do śmietnika jakiegoś dalekiego. Ty zagadaj sobie tutaj zabawne powitanie, zabawne powitanie, żeby wszyscy tam przyszli, bo już nam się prawie to udało. Zabawne powitanie, zabawne powitanie i zabawne powitanie. I jeszcze do tego, jeszcze do tego, a tego znamy i proszę bardzo, wtedy tańczymy razem. O, i idą wszyscy, wszyscy idą, dokładnie. Tylko ten tutaj został, ale może kogoś wyślemy, jakiegoś dzieciaka. Chodź mały, proszę bardzo. Zabawne powitanie i do tego zabawne powitanie. Jeszcze ktoś tu siedzi? Nie, bo tu już jest brud i chciałabym, żeby tu wszyscy razem gadali. I tańcz razem. Idziesz, maleńki? Superowo. Patrzcie, wszyscy są tutaj razem. O, chłopaki będą razem siedzieć i gadać. Fajowo. Wiecie co, może ktoś by uzupełnił jakieś jedzenie? Eli, co robisz? Stoisz tutaj, tańczysz? Kto nie tańczy? Ty nie tańczysz, jesteś nie swoja. Energia. No cóż, dobra, jeszcze damy radę. Podaj wszystko. Dobra, podamy wszystko. Podaj wszystko, żeby było to jedzenie, bo tam się skończyło. Ten pływa, patrzcie. Podaj wszystko, bo może będą głodni. Mamy hajsy, więc będziemy. A tutaj, proszę bardzo, Agata Adamiec, miksolog seniorka, nam tutaj pije driny. A dobra, niech sobie pije, niech robi co chce. Jest jedzenie dalej. Uwielbiam w ogóle te, jak to się nazywa, makaroniki migdałowe. Też je robiła Eli na jedzonko. W ogóle to fajnie wygląda. Nie przeczytam tego, coś tam z chipsami. O, ten jak tańczy.
Patrzcie, zobaczcie to. Jak ludzie tańczą. Ale oni są już trochę zmęczeni, widzę. Więc pewnie niedługo będziemy kończyć imprezkę, no ale cóż, niech będzie jeszcze jedzenie dla nich. Maleńka higiena. <laughs> To weź sobie szybki prysznic. Po to są prysznice tutaj. Dawaj tam, nie krępuj się. Tu, tu, tu. Tu, tu, tu. Trzeba zagrać w grę? To może niech chłopaki sobie pograją na telefonie. Jaś idzie do łazienki. Ten też nie swój. Dawaj, graj w grę. Zobaczymy, czy to będzie dobre, bo tak mówiliście, że to jest spoko wszystko. Jak się gra w gry, to wtedy to się zalicza. Mały, graj na komputerze, nie na komputerze, tylko na telefonie. On jest chory chyba. No, wiedziałam. Mały, poczekaj, ja ci dam zaraz lekarstwo. Boże, a te dziewczyny tam dalej stoją. Chodź, chodź, chodź. Mama ma lekarstwo, więc nie bój się, może jakieś niedobre jedzenie zjadł czy coś. Proszę bardzo, chodź maleńki. Dobrze, że o tym pomyślałam, kurde, żeby właśnie jakieś lekarstwo wziąć. Dobra, grasz sobie i zaraz jak pograsz... Tu, tu, tu. Musisz zaraz sobie wziąć lekarstwo. Weź. Proszę bardzo. Weź lekarstwo i wtedy możesz jeszcze pograć w grę. Gdzie to jest? Tu, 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 tu. Patrzcie, no. Będziesz już dobry? Zjedz. Znaczy wypij lekarstwo. Super. Trzeba mieć zawsze przy sobie lekarstwo, jestem tego zdania. Okej, już wszystko jest dobrze. Nikt nie jest jeszcze z naszych ludzi chory. Nie, tylko jest brudno. A ta jaka brudna. Uuu! Na naszej imprezce co to za minusy lecą? Już naprawdę, kurde, jest 5 rano, więc chyba trzeba będzie zaraz to kończyć. Całą tą imprezkę, ale naprawdę myślę, że było super. Tylko chciałabym, żebyście pograli sobie w grę. Czy tak da radę? O Jezu, ona już pada. Dobra, zaraz będziemy kończyć. Pograj w grę chwilę. Z tego baru za bardzo nikt nie korzystał, więc nie wiem, po co dwa były, no ale dobra. No przynajmniej ktoś przy nim siedzi. No i dobra. A, tutaj przyszła teraz barmanka na drugą stronę, to fajnie. To idź do łazienki, jest łazienka, nie sikaj. Tu widzę, że się ktoś poszczał. Aha, dlatego jest taka brudna. Dobra, <laughs> rozumiem to wszystko. Ale chyba nie uda nam się osiągnąć właśnie tego, żeby grali... Aha, w jedną grę z jubilatem, to może Eli, dawaj też jeszcze pograj w ten. Graj w grę, proszę bardzo, szybciuteńko. I ty też szybko grasz w grę. Naraz, naraz, graj w grę. Zobaczymy, czy się uda. Jest! Poszło, zobaczcie. Wow. Eli, jesteś nieswoja, zaraz będziemy kończyć, bo już rozbawiony nikt nie będzie. Dobra, no to kończymy imprezę, tak? Zdaje się, że wszyscy bawią się świetnie. Chyba nie chcesz kończyć wydarzenia. Nie, no chcemy, chcemy, bo to już za długo trwa. Srebrny medal, dostałam jakąś nagrodę, ale to potem sobie zobaczę. Patrzcie, wszyscy się żegnają.
Patrzcie. Jaka brudna, bo się tam zeszczali, no ale co? Tutaj patrzcie, ile w ogóle brudu. Siku, tobie też się chce. No macie łazienkę. Wszystko zielone, nie wszystko zjedzone. Myślałam, że może coś jeszcze sobie weźmiemy do wyposażenia, a w sumie mogę. Czekaj, czekaj, bo tu mamy jedzenie, to ja schowam. No to jest jeszcze dobre, bo to przed chwilą było postawione, a za to zapłaciliśmy 250 czy 500 nawet. To wszystko sobie pochowam, a co? <laughs> Takie skąpiradło za mnie. Nie, no bo w ogóle Eli nie ma nic w domu do jedzenia, więc niech mają dzieciaki. Nie zmarnuje się, no kurczę, najwyżej później zaprosi trochę więcej ludzi do domu i może ktoś to zje. Zobaczymy, będziemy mieli taki syf, no nie wiem. W każdym razie fajnie byłoby zrobić takie jakby poprawiny, ale to przecież nie wesele. <laughs> Makaroniki superowe też weźmiemy. Dobra. Wszystko zabieram, a co? Dobra, pochowałam jedzenie. Patrzcie, ile tego mam. Po 6 z każdego rodzaju, czy po 5? Aha, no tak, bo jeszcze tu zostało. No i dobra, bo i tak to się wszystko kończy. Idą wszyscy już? Patrzcie, jacy brudni, <laughs> Boże. W każdym razie mod bardzo fajny, no bo można było naprawdę długie przyjęcie zrobić, ale widzę, że było naprawdę bardzo wyczerpujące, no ale sami swoi, Haniu i Krzysztofie, macie tu łazienkę, macie tutaj wszyscy prysznice, właśnie specjalnie po to je zostawiłam tutaj, żeby były. Jest jeden prysznic w męskim i w damskim, no ale dobra, nikt nie skorzystał. Dobra, pożegnaj się ze wszystkimi, Eli. Myślę, że nasza jubilatka pięknie wyglądała. Już w kolejnym odcinku zrobię metamorfozę z ubrań, ze strojów. Wszystko nowe porobimy, nową fryzurę, także mam nadzieję, że Wam się spodoba. Eli już jest dorosła, słuchajcie, nie jest seniorką, tak jak to dużo ludzi myślało, że stanie się seniorką, że nie będzie mogła rodzić dzieci. Oczywiście, że może. Także wszystko będzie jak najbardziej okej. Czy wszyscy idą? Możemy podróżować w tym momencie? Podróżuj z... No i wracamy, no, co mamy zrobić dalej? O Jezus Maria, chcemy naszych domowników wszystkich. Jasiu, Jasiu, Jarek. Cóż mogę powiedzieć Wam, szkoda, że nasze urodziny w weekend nie były, bo teraz dzieciaki znowu muszą chyba iść do szkoły. A było zwolnienie, słuchajcie, było, więc nie wiem, jak mi się uda, to zwolnię ich jeszcze raz ze szkoły, no bo <laughs> zobaczcie, no jakie oni mają stany, oni w tej szkole padną, nie dadzą rady, więc może jakieś chorobowe, mamuśka nie zdąży napisać zwolnienia. Nasze w ogóle bliźniaczki są. Ciekawe, czy nie miały w ogóle żadnych urodzin. No, urodziny mają, także zaraz też im szybciutko zrobimy urodzinki. Albo słuchajcie, może w kolejnym odcinku. W kolejnym odcinku wszystkim tym się zajmę, wszystko będzie dobrze, Eli też zajdzie w ciążę. Ponownie spójrzmy na to. Proszę bardzo, do następnej grupy wiekowej 19 dni, ale chciałabym zobaczyć, co mamy w wyposażeniu, także już wchodzimy. Moi drodzy, dostałam tylko takie balony, myślałam, że coś będzie lepszego. I to pojedyncze takie. No zobaczcie, no. Powiem tak trochę słabo, myślałam, że coś lepszego będzie, no ale dobra. Chowaj to. Ja się tymczasem z wami żegnam. Jak widzicie, cała rodzina jest zmęczona. Tutaj mamy naszą Eli, która już normalnie śpi, ale nie zmieniły jej się za bardzo rysy. W każdym razie na pewno zmieni jej troszeczkę stroje i tak dalej. Dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, że podobały wam się te urodziny Eli, bo jestem po prostu wręcz zachwycona. I co, widzimy się w kolejnych odcinkach. Eli już będzie jako dorosła. Buziaczki. Pa, pa!